Witajcie na kanale videotesty.pl, z tej strony Paweł i zapraszam Was na prezentację gry Shovel Knight. Gra ukazała się na Steamie. Ostatnio także ten tytuł zyskuje bardzo pozytywne oceny w sieci i postanowiłem właśnie przyjrzeć się tej grze, jak i napisać tekstową recenzję na videotesty.pl. Teraz opuszczę ten poziom, żeby zaprezentować Wam mapę. Shovel Knight to tytuł, który bardzo nawiązuje do gier NES-owych i jest to taki jakby przykład pokazania, jakby wyglądały gry na NES-a, gdyby były tworzone do tego czasu. Jeżeli chodzi o sam ekran wybierania poziomów, to także przypomina mi Super Mario Brosa. Teraz udam się do miasta. Widzimy tutaj różnego rodzaju postaci, z którymi to możemy rozmawiać. Mamy tu także takiego muzyka. Jeżeli znajdziemy zeszyt z nutami i podarujemy właśnie tej postaci, to otrzymamy dodatkowo pieniądze, jak i możliwość odsłuchania piosenek właśnie z tego menu. Co ciekawe, także znajduje się tu taki sekret, że jak będziemy atakować te miejsce, to będą wypadać nam miksturki zwiększające manę. Z każdą postacią oczywiście możemy porozmawiać. Jest to taki bardzo przyjemny element, ponieważ postacie zawsze mają coś do powiedzenia, buduje to niezwykły klimat, jak i też jest gra pełna humoru. U tego kozła wcześniej miałem możliwość kupowania właśnie biletów, które to mogłem później podarować czarodziejce bądź kucharzowi. Kucharz zwiększał nam pasek zdrowia, natomiast czarodziejka zwiększała ilość many. Miasto też jest pełne bardzo wielu ciekawych miejsc, jak i sekretów, ale o tym nie chcę teraz mówić i polecam właśnie zaznajomić się z tą grą i sprawdzić wszystko już, jak będziecie samemu grali, ponieważ moim zdaniem naprawdę warto. Tu także możecie zaobserwować, jak wygląda taki zeszyt z nutami. Ja już go zebrałem wcześniej. Teraz możemy udać się na misję, tak więc tak to zrobię. Udamy się do drugiego poziomu. Sama gra jest podzielona właśnie na takie ekrany, które to bardzo przypominają mi Megamana. Także na końcu każdego poziomu znajdziemy bossa, którego należy pokonać. Nie jest on zazwyczaj prosty, jeżeli chodzi do pokonania. Będziemy czasami bardzo dużo mieli takich prób pokonania przeciwnika. Także gra przypomina mi dobre platformówki z lat 90.
Nasz rycerz oczywiście wyposażony jest w łopatę, którą to może atakować przeciwników. Możemy atakować przy pomocy klawisza J oraz także jak będziemy skakać klawiszem K to i strzałkę w dół, możemy także atakować ich z góry. To także pomaga nam w rywalizacji z bossami i ten element jest chyba takim najbardziej rozpoznawalnym, jeżeli chodzi o serię Duck Tales. Udało mi się teraz tutaj zdobyć przedmioty. Warto tutaj zbierać wszystko, co możemy na swojej drodze, ponieważ gra potrzebuje bardzo dużej ilości pieniędzy. Jest to waluta, dzięki której możemy kupować nowe przedmioty, inwestować w magię, jak i te ulepszenia, zwiększające nam pasek zdrowia, jak i ilość posiadanych miksturek. Samą manę wykorzystujemy podczas walki bądź przechodzenia niektórych elementów podczas grania. Jeżeli naciśniemy E, to mamy tutaj relikty. Na przykład znajdujemy tutaj różdżkę ognia, która to atakuje ognistymi kulami i zużywa 4 punkty many. Następnie mamy tu pierścień, który tymczasowo zapewnia nam nieśmiertelność. Ja używam szafiru chaosu, ponieważ jest to naprawdę bardzo dobra broń, jeżeli chodzi o walkę z przeciwnikami oraz o bossów. Sama gra jest bardzo dobrze przemyślana, zadbana o to, żeby wszystko tutaj zagrało. Można powiedzieć, że autorzy zadbali o najmniejszy szczegół, jeżeli chodzi o tą grę. Jest naprawdę bardzo wciągająca. Do tego rozgrywką może się wydawać, że jest taka dość prosta, jednak poziom trudności to naprawdę bardzo szybko rośnie w górę. Coraz to będziemy musieli się głowić nad ukończeniem danej lokacji czy poziomu. Tutaj mamy także checkpoint i jeżeli zniszczymy teraz tą kulę, to otrzymam oczywiście większą ilość pieniędzy, jednak nie będę mógł zaczynać od tego miejsca w przypadku śmierci. Pomimo tego, że gra jest bardzo trudna, to można powiedzieć, że jest z nami fair, ponieważ wszystkie błędy, jakie popełnimy, to są oczywiście z naszej winy. Gra tutaj jakby nie jest taka chamska, że planuje na nas jakąś taką zasadzkę, żebyśmy specjalnie zginęli w danym miejscu bądź się denerwowali.
Oczywiście śmierci się zdarzają, jednak są to najczęściej wszystko z naszej winy, niedopatrzenia bądź błędy podczas naszego poruszania się postacią. Sama śmierć bardzo przypomina mi serię Diablo, ponieważ tam także mieliśmy taki element wspólny, że jak ginęliśmy, to puszczaliśmy cały nasz inwentarz. Tutaj w tym przypadku tracimy tylko punkty, czyli te pieniądze, które zbieramy po drodze. I jeżeli je stracimy, to będziemy mogli je ponownie odzyskać. Jednak jeżeli zginiemy próbując uratować nasz dorobek, to niestety pierwszy loot przepada bezpowrotnie. Także w grze znajdzie się bardzo dużo sekretów. Tutaj mamy taką postać oraz kuferek. Już nie pamiętam, co tutaj znalazłem, ale pamiętam, że była to na pewno przydatna rzecz podczas dalszej rozgrywki. Pomimo tego, że mamy pasek zdrowia, niektóre elementy otoczenia mogą nas zabić za pierwszym razem, tak więc lepiej unikać niebezpieczeństw. Jeżeli się po prostu boimy o nasze zdrowie, to lepiej czasami zrezygnować z danego sekretu albo spróbować jakiś poziom przejść inaczej, żeby po prostu nie zginąć. Tak jak powiedziałem, pieniądze naprawdę bardzo się przydają, czy to w ulepszaniu naszych umiejętności, czy w kupowaniu przedmiotów. Sama gra także, pomimo że wydaje się być liniową, są także tutaj takie elementy, że możemy jakby przejść dany poziom na kilka sposobów. Teraz mogłem na przykład pójść tutaj na górę, żeby się dostać, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu pójść tędy i także możemy się dostać na górę. Teraz właśnie zaprezentuję Wam tą kulę chaosu, szafir chaosu, który to atakuje i zadaje obrażenia przeciwnikom. Jest to bardzo dobry przedmiot z tego względu, że nie znika on po pierwszym kontakcie z przeciwnikiem, jednak tak się pojawia przez jakiś czas i pozostaje na ekranie, zadając obrażenia. Teraz możemy oczywiście zejść na dół, żeby tutaj zapisać sobie grę. Można powiedzieć, że Shovel Knight to taka gra, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie i jest to taki mój faworyt do gry tego lata i wakacji. Myślałem, że ta gra będzie taką zwykłą, prostą platformówką w stylu retro, jednak na szczęście okazało się, że ta gra naprawdę mnie pochłonęła, nie jest wcale taka zła, jaka mogłaby się wydawać. Nawiązuje do prawdziwej klasyki gier konsolowych NES-a, czy także komputerowych. Jeżeli będziecie mieli jakieś tutaj propozycje Do czego ta gra jest naprawdę podobna, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja tutaj doszukałem się jakby porównania do gry Super Mario Bros., Megaman, Duck Tales oraz komputerowej wersji gry Diablo. Ale jeżeli macie jakichś innych swoich faworytów, śmiało piszcie, nie znam wszystkich gier i nie grałem we wszystkie gry na NES-ie. Jeżeli chodzi też o szczegóły, to autorzy chwalą się, że właśnie wykorzystywali tutaj różnego rodzaju zabiegi takie, żeby ta gra naprawdę wyglądała na typową grę z NES-a. Ilość kolorów, jak i elementów pojawiających się na ekranie jest także zbliżona do tej, co prezentowały gry właśnie z tamtego okresu. To właśnie jest bardzo fajne, że autorzy jakby tak podeszli profesjonalnie do całej tej gry. Na początku startowali z projektem na Kickstarterze, udało im się uzyskać odpowiednią ilość pieniędzy, tak więc ta gra pojawiła się właśnie na Steamie i to można powiedzieć, że jest to też taki przykład pokazania, że nie wszystkie projekty, które są ufundowane na Kickstarterze, muszą być kompletną klapą. Każdy swój poziom ma także charakterystyczny motyw przewodni oraz także takie elementy gameplayu. Na przykład teraz tutaj mamy taką księgę, na którą jak skoczymy, to pojawiają się jakby takie książki, po których to możemy skakać. Wcześniej bez otwierania tej księgi nie moglibyśmy na przykład przedostać się na drugą stronę. Przy okazji jest tutaj też bardzo dużo pułapek, które czyhają na nas, żebyśmy popełnili błąd i zginęli. Skończyły mi się punkty zdrowia i zginąłem, ale nic straconego. Zaczynamy tutaj od tego miejsca, ponieważ tutaj był checkpoint. Jak widzicie, checkpointów w grze jest bardzo mało, jednak są one na tyle dobrze rozmieszczone, że nie powinniśmy mieć żadnych problemów, a czasami nawet warto zaryzykować i je po prostu zniszczyć, żeby otrzymać większą ilość pieniędzy. Niestety nie uda mi się doskoczyć do tego jednego worka, tak więc trudno, nie zdobędę swojego lootu w 100%. Czasami warto tutaj właśnie nie ryzykować i po prostu przymknąć na to oko, żeby nie tracić kolejnych punktów zdrowia czy to pieniędzy, bo zupełnie nam się to nie opłaci. Mamy tu także takich dużych przeciwników. Niestety nie wiem, jak tego gryfa pokonać, tak więc go ominę.
No i mamy ostatni checkpoint na tym poziomie i zbliżamy się właśnie do bossa. Jest to rycerz. Możemy z nim prowadzić tutaj też rozmowy, ale jeżeli chodzi o fabułę, to zalecam właśnie zagranie w tą grę na spokojnie i zaznajomienie się z całymi tutaj otoczką fabularną. Przeciwnicy są naprawdę bardzo trudni i ten element akurat bardzo przypomina mi Megamana, gdzie to bossowie byli w taki bardzo charakterystyczny sposób oskryptowani, wykorzystywali swoją paletę ataków, których najlepiej by było, jakbyśmy się nauczyli na pamięć i poznali ich możliwości, a dopiero później zaczęli walczyć. Jak widzimy, mam bardzo mało punktów zdrowia i niestety zginąłem teraz. Straciłem pieniążki, jednak w bardzo szybki sposób je teraz zdobędę. Chyba że po prostu nie doskoczę do tych sakiewek, ale to chyba nie powinno być większym problemem. Na pokonanie bossów mamy bardzo dużo możliwości. Możemy na przykład atakować normalnie łopatą, jak i wykorzystywać w tym celu magię. Jednak magia rzeczywiście bardzo się przydaje, akurat jeżeli chodzi o te potyczki. Przyspiesza nam to niezwykle proces pokonywania bossów, a przy okazji jest to naprawdę dość trudny i wymagający element, jeżeli chodzi o całą tą grę. No i już przeciwnik został pokonany. No i znajdujemy się na mapie świata. Niektóre poziomy są zablokowane i żeby się do nich dostać, musimy wcześniej przejść planszę. Można powiedzieć, że to właśnie taki element znany z gry Mario. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o grę Shovel Knight. Zobaczyliście ją sobie w akcji. Jest to naprawdę bardzo interesująca gra i jeżeli lubicie klimaty retro oraz wszystkie te gry, które wymieniłem podczas tego filmu, to na pewno w tej grze się zakochacie. Jak dla mnie to jest naprawdę hit jak na razie tych wakacji. Nie spodziewałem się, że ta gra aż tak bardzo nawojuje, jeżeli chodzi o moją listę gier na wakacje i muszę się przyznać, że bardzo mi się ta gra podoba i na pewno jeszcze będę w nią długo grał, ponieważ jeszcze jej nie ukończyłem, a poziomów do przejścia mam naprawdę jeszcze sporo. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam Was także do wchodzenia na nasz portal videotesty.pl, odwiedzenia naszego forum, jak i lajkowanie fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, cześć!